Siemanko, jestem Ornacix i dzisiaj ze mną Jodziak.
Elo, elo.
I dzisiaj sobie gramy duo, luźne gierki sobie pogramy. I na sam start możecie zostawić łapkę w górę, subika, bo dla was to jest kilka sekund, a mi to bardzo wspomaga. I zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy już w gierce i możecie napisać w komentarzu, czy wam się lepiej ogląda takie luźne gierki, na przykład duo z Jodziakiem, oddziały, czy takie solo, czy takie właśnie serie 1v1 na przykład 1v1, ten, czyli takie różne serie, które możecie ten. Jak wolicie bardziej właśnie takie serie, to możecie napisać takich parę serii, bo ja na razie pomysłów nie mam zbytnio. Więc możecie napisać, czy wolicie bardziej takie serie 1v1, czy takie luźne gierki.
Ja mam taktikala i nie wiem, tak.
O Jezu, jeszcze pijem, co jest? Jeszcze dużo do tego.
Ja mam taka i zielonego PM-a.
Ja mam taka i zielonego PM-a, szarego taka. Jest i zielony sztucer.
O, niebieska MK.
Famas.
O, szara ładowana. To lepiej.
<laughs>
Normalnie upgrade.
O kurde, fioletowy pistol.
Ziomka mam.
Lunch, a ja mam luncha. I leci, dobra. Ja jestem już obok ciebie, blisko mega.
Wypiszę, bo bardziej to się przyda.
A no słyszę tego gościa.
Tu jest ziomek mega blisko.
No wiem właśnie. Zawołał sobie ziomka.
On jest chyba dach. Tak, jest dach, jest dach.
O kurde, ała.
Dostałem 30.
O kurde. Ta różowa jest krak, ale mnie trójka zaczęła walić.
To się tu odwaliło.
Cześć, że mnie trójka zaczęła nawalać w tym samym momencie?
Ile tu jest gości osób? Tu są 4 teamy.
Ale na początku był jeden i tutaj później się pojawiło wszystko jak ten. Aha.
No nie gadaj. Już myślałem, że będę mieć free fraga.
To był mądry ten Fabik.
O! No i już dostałem bomby na oko.
Uuu. No dobra. Przechodzimy do następnej gierki, może następna będzie lepsza. Dobra, jesteśmy już w drugiej gierce, no i teraz może na gasnące. Co ty na to? Co jest? Patrz, gdzie ja jestem.
Widzę. XD.
Ale to fajnie wygląda.
No.
A ty płyniesz za mną?
No, płynę za tobą.
Wow. Sieć dróg.
Mega fajna.
No.
To jest jak taki labirynt.
No.
Ej, chciałeś taką mapę zrobić?
O kurde.
Myślę, że spoko wtedy by była mapa. Taki labirynt, tylko w wersji ten, w wodzie. To by było spoczko według mnie. Bo wtedy by było trochę ciężej niż normalnie, bo wtedy widzisz swoją całą postać, nie? I widzisz więcej, można powiedzieć, dróg, a tutaj jak jesteś w wodzie, to ten, to masz, można powiedzieć, taki mały paseczek tylko w widoku. Chyba żebyś zanurkował. Ale taka mapa by mogła być, bo jest spoko w sumie pomysł. Może później zrobimy.
Albo taki mega trudny labirynt.
No, może taki labirynt ze strzelającymi botami. Taki by mógł być. Na przykład broń gdzieś jest ukryta.
Albo jeden dostaje broń, a reszta nie ma broni i ucieka. I uciekają przed tym.
Ja potrzebuję pomocy, nie? Bo ta gra jest bez sensu.
Idę, idę, idę. O kurde, ale to masz mało.
Ja już u siebie jestem.
A ja mam tutaj też typów.
Doleciałem trzema poduszkami, mam tylko szarą emkę i dostałem spraya od gościa z TM-a.
Dostał.
On ode mnie dostał nic.
Kurde.
O, małe potki. Co mi zaznaczyłeś? A, dobra. Tutaj będzie pompa na stopę. No nie. Wziąłem sobie kabaczka mocy i dwa grzyby. Łódź. O, ładowana. Mówisz i masz. Ale dostałem krasza gierki.
Tak. No jaki chłop ma mało. No Jezu, chłop ma wszystko. Chłop ma PMO, chłop ma pompę.
Zabiłem go przez schody.
Naprawdę, ale chłop miał PMO, chłop miał pompę, chłop miał wszystko, ja miałem samego Famasa. Masakra.
Najlepsze jest to, że... Patrz, ty... Jak ci to zademonstruję? A nie, bo dobra, bo nas podjeżdżałem.
Idę, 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 idę.
Wytyfy.
Tego to ja się nie spodziewałem. Dobra, druga nam też zbytnio nie wyszła, no to ostatnią spróbujemy.
Dobra, jeszcze jedno.
Może.
Ktoś nas potęce atakują jak coś.
Nie no. Tego to ja się naprawdę nie spodziewałem. Że nas tak zaatakował.
No nie, zginęliśmy w tym samym czasie.
No.
No co powiedzieć, szczęśliwy fart.
No niezbyt powiedziałbym, że fart.
Znaczy jakbym miał jeszcze tak z 20 HP po tych dwóch strzałach, to bym jeszcze przeżył, bo ja już stamtąd uciekałem. Tylko że dostałem bombę drugą.
Ja w ogóle nie wiedziałem, co ja mam zrobić, bo ty mnie zacząłeś blokować, nie wiedziałem, gdzie mam pójść.
Aha.
I nie wiedziałem kompletnie, co mam zrobić.
Ale a kiedy też to zaczyna pomału denerwować, że nas to co chwilę podjeżdżają? Jak po tym jak kogoś rozwalimy?
Nie no. Mi to tam obojętne.
O! I kurczę, znalazł się pierwszy gość, co gra Galaxy.
Serio?
O, drugi gość, co gra Galaxy.
No.
Aha, bo to jest duo.
To nieźle.
A, oni sobie cały pakiet kupili.
Serio?
Take DL jeszcze.
On ma dobre edity. Co o tym uważasz?
Pewnie klawiaturka.
A, przeważnie tak jest. Ale no, ładne edity ma.
Przeważnie są spoceńcy na klawiaturach.
No, fajne ma edyty. Nie mów, nie niszcz mu tego, bo to spoko on edytuje. Dobra, to dawaj na zalew, ostatnia próba.
Dobra. Tylko teraz musimy tylko dawaj teraz na te dwa domki.
No nie, ja tam pamiętam, ja tam lądowałem na samym początku, jak się pojawił zalew, to ja lądowałem na tym domku bardziej po prawej, a teraz ląduję na tym domku obok. Bo mi się oni walczą.
Chodzi ci o ten, co ten? Czy tam skrzynki nie ma na dachu? A, dobra. Ta ląduje teraz na te podwójne, no to dawaj na ten swój pojedynczy, a ja na te podwójne może. Żeby był jakiś dobrze z lutem, żeby nam było.
Okej. Nie wiem, jakoś ten... Jakoś tak z dnia na dzień pomyślałem, że a se polecę tam, bo nie miałem dobrego lotu i patrzę i to jest spoko w sumie domek. Nie ma... Nie jest jakoś blisko tych strzelaninek, co jest na tych wieżowcach.
Tu leci 7 duo, wiesz o tym?
No, a chyba ktoś leci na mój domek. Won mi z tego domku.
No, leci ktoś.
Ta, lądują.
Na szczęście... Co z tego, że te moje dwa domki dostałeś kilofa?
Leży! Gość z pompą! Jezu, zawał, zawał, zawał. Chodź, bo następnego.
Jakim cudem nagle mam...
Co oni tak mają... Co oni teraz tak chcą lądować na tym domku? Nigdy tutaj nikt nie ląduje. Jezu, zawał.
Ja teraz mam ziomka.
No ja też. On uciekł mi, dobra. Idę do ciebie.
Ty, o ten mój jakiś napocony jest chyba.
Mój to nie wiem, bo go skillofowałem, a go chłop miał pompę, Aquaman był.
Nie, dobra, mój nie jest napocony, to jest bot.
Pomogę ci. O kurde.
To jest ta Galaxy!
Nie, już wchodziłem. Już wchodziłem i mnie dojechali.
To jest ta Galaxy.
Tak? No dobra, no.
No.
Coś nam nie wychodziło dzisiaj.
No.
I no, odcinek pewnie nie będzie zbytnio ciekawy, jak się ciągle wywalaliśmy, ale możecie zostawić tego subika, łapkę. Nie oglądaj na gapę, zostaw suba i łapę.
Może na następny raz będzie lepiej.
Patrz, jest taka rymowanka, którą mi moderator ostatnio na live powiedział.
Wiem, słyszałem ją.
Nie oglądaj na gapy, zostaw suba i łapę. I do zobaczenia.